Szczęść Boże, cześć. Pozdrawiam Cię serdecznie we wtorek pierwszego tygodnia Wielkiego Postu i zapraszam na kolejny odcinek S O S. A zanim rozważanie, to tak jak to robimy w Wielkim Poście, pomódlmy się kolektą, tą modlitwą liturgiczną dnia. Wszechmogący Boże, wejrzyj na zgromadzenie Twoich wiernych i spraw, aby nasze dusze oczyszczone przez umartwienie ciała jaśniały pragnieniem posiadania Ciebie. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Drodzy, kolejny dzień Wielkiego Postu przed nami, za nami, kolejne zaproszenie, kolejne słowo na ten Wielki Post, które uczy nas nawrócenia. I dzisiaj na początku to pierwsze czytanie z Księgi proroka Izajasza i to słowo Pana Boga, że wszystko w tym świecie ma swój porządek, ma swoje zadanie, nic nie jest bezcelowe. I tak samo słowo Pana Boga, po to nam jest dane, obietnica Pana Boga, przymierze Pana Boga, żeby, żeby ono się wypełniło. Pan Bóg jest wobec tego wszystkiego wierny. I dla mnie to jest słowo dzisiaj takie, że popatrzcie, my no często tak to nam towarzyszy w Kościele, dlatego ja przynajmniej tutaj ja się jakoś w tym Wielkim Poście tegorocznym nawracam coraz bardziej i otwieram na to, że my kiedy słyszymy Słowo Boże, ja też często tak widzę, kiedy to rozważam, pewnie z wami się dzielę, to mówimy, musimy, musimy to zrobić, tam popatrzeć, tam i ciągle to ja mam coś robić, nie? A w Wielkim Poście Pan Bóg mówi, i oczywiście mamy te umartwienia, praktyki wielkopostne, to wszystko jest ważne, ale to ma wypływać chyba jednak z czegoś głębszego, żeby, żeby najpierw w tym Wielkim Poście, albo może w tym Wielkim Poście może sobie na pewnych rzeczy, w pewnych rzeczach odpuśćmy, a pozwólmy usłyszeć słowo Pana Boga i uwierzyć w Jego obietnicę. Pan Bóg w tym Wielkim Poście, dzisiaj w ten wtorek mówi, nie, że człowieku możesz, musisz zrobić to, to, to i to. Tylko Pan Bóg dzisiaj do mnie mówi, ja chcę spełnić obietnicę, którą Ci dałem, bo Wielki Post jest słowem pełnym obietnic. Obietnic o wolności przede wszystkim. O tym, że Bóg złamał jarzmo grzechu i z-, buduje ze mną przymierze. Tak jak w niedzielę słyszeliśmy w tej historii Noego. Bóg naprawdę daje mi przymierze. I Bóg mówi, że chce to przymierze wypełnić. Że chce, żeby to przymierze było do moim doświadczeniem. A dla mnie zadaniem na ten Wielki Post, dla ciebie też może, bracie i siostro, nie chcę cię do niczego też zmuszać, mogę cię zachęcać, ale właśnie potrzebuję tych czterdziestu dni, żeby uwierzyć w tę obietnicę. Dopiero kiedy przyjmę to, że jestem tak bardzo kochany przez Pana Boga i że ja nie muszę nikomu dorównywać, dopasowywać się, nie? Tylko przyjąć tą Bożą miłość, Bożą obietnicę. Że jestem tak jak w Ewangelii dzisiaj Jezus mówi, jak się modlicie, to mówcie po prostu Bogu Ojcze, Ojcze, Tato.
W poniedziałek miałem rekolekcję, tutaj rozpoczynam w Szczecinku dla szkół średnich i tym też się dzielę. Co kiedyś usłyszałem bodajże u Marcina Jakimowicza, że żadna religia nie ma takiego stwierdzenia jak Ojcze. Że Koran, księg, tutaj Księga Święta Islamu, ma, ma setki imion Boga. Takich imion, że czasem możemy na, na adorację my wziąć w kościele. Tak. Ja to pamiętam też z wykładu z seminarium, jak nam to ojciec mówił, chyba na, na religiologii. Ale tam nie ma ani jednego stwierdzenia Ojcze. Dlaczego? I to, to, to jest rewolucja. Papież Franciszek powie, że najważniejsze słowo, jakie ja jako wierzący mogę powiedzieć na modlitwie i w ogóle w życiu, to do Boga Ojcze. Abba, tatusiu. Najczulej jak tylko to potrafię. Bóg mi pozwala powiedzieć Ojcze do siebie, tato. Czyli pozwala mi być sobą. Pozwala mi doświadczyć tego, tego kochani, też to kiedyś doświadczyłem. Uderzyło mnie to jak grom z jasnego nieba, jak to mówią. Gdzieś na rekolekcjach dla, dla szkoły podstawowej. To było już tak, przypomniałem sobie, to było z osiem lat temu w Nowogardzie. I dzieciaki śpiewały, nie wiem, czy ja ich uczyłem, czy jakaś tam była scholka, ale śpiewaliśmy piosenkę Ojcze, Ty kochasz mnie, nie dlatego, że jestem dobry, ale dlatego, że jestem Twoim dzieckiem. I wtedy tak to uświadomiłem, tak mi to wtedy utkwiło. Powiem, że taki mnie dreszcze wtedy przeszło, takie doświadczenie, takie odkrycie te, tej prawdy, którą tyle głoszę i, i nagle doświadczenie tego rzeczywiście, że On mnie kocha, że na daną miłość nie muszę zasługiwać, tylko żebym ją potrafił przyjąć. I Pan Bóg mówi, będę tak tutaj na tej ziemi, będę drążył, chodził, szukał, żebyś przyjął tą moją miłość. O tym jest to dzisiaj słowo i pierwsze czytanie Ewangelia. Że przestańmy zasługiwać na Bożą miłość. Przestańmy robić to, żeby Bóg nas coś, żeby nas Bóg pokochał, że im więcej będziemy jakichś czynów, to im więcej, tym lepiej. Nie. Może nawet pozwólmy siebie, sobie przyjąć tą Bożą miłość, tak się ucieszyć tą Bożą miłością. Nie, że na rekolekcjach mówię, żeby tak stanąć przed krzyżem i powiedzieć: Jezu, jak ja Cię kocham. I to wystarczy. Czasem to może jest o wiele. Nie chcę tutaj stopniować, jakaś modlitwa ważna czy nieważna, ale czasem czy ona nie jest taka bardziej moja i taka owocna niż nawet... Piękne są różańce oczywiście, to jest przepiękna modlitwa i, i dbajmy, walczmy o tę modlitwę, ale żebyśmy mieli takie odruchy, że pozwolicie po prostu kochać. Że ja naprawdę nic nie muszę robić, a im więcej robię, tym bardziej komplikuję, nie? Bardziej to, to po prostu gdzieś to, ta zawiła relacja moja z Panem Bogiem jest. Pozwól dzisiaj przyjąć sobie Boże Słowo. Pozwól w tym Wielkim Poście, pozwólmy sobie, żeby to Słowo do nas docierało, żeby w nas owocowało. Tak po prostu pobądźmy z tym Słowem. I niech dopiero to Słowo nas gdzieś poruszy do jakichś praktyk, do jakichś czynów. A my, bo my często coś robimy, a potem, Panie Jezu, daj nam to Słowo, daj, daj nam błogosławieństwo. Oczywiście On przyjdzie, Pan Bóg będzie z nami, bo, bo nam towarzyszy, On jest wierny nam. Ale jak to o wiele piękniej by było, żeby też pozwolić się kochać i dlatego, że, jest, że jestem kochany, to Gdzieś rozeznawać to, co mam robić, co mam, co mam mówić, żeby to z tej miłości wynikało, takiej, takiej, takiej Bożej miłości. To też mnie prowadzi do, do ludzi, gdzie Jezus też mówi w tej modlitwie o przebaczeniu, nie? Że to przebaczenie to jest czymś bardzo trudnym, czymś czasem rzeczywiście szalenie, czasem wręcz może nierealnym. Takie chodzi o szczere przebaczenie w jakichś takich trudnych relacjach. Ale jak pozwolę sobie taką miłość przyjęcia i żeby to słowo we mnie trawiło, ta Boża miłość trafiła moje serce, to kiedy tego doświadczam, to, to nie mogę inaczej. Tak to się dzieje w naszym życiu. Taka jest logika. Kochani, dziękuję Wam za dzisiaj. Proszę Was bardzo o modlitwę. Jak widzicie, zdrowie mi od kilku dni bardzo mocno szwankuje i gardło, i głos, a cały czas muszę mówić. I właściwie jedna rekolekcja. Do środy mam rekolekcję tutaj w Szczecinku, czwartku kolejne rekolekcje. I potrzebuję tego zdrowia i takiej siły, i bo też w tym wszystkim, żeby też taka była świeżość umysłu. Ja wiem, że Pan Bóg się i tą słabością posługuje i jakoś tak działa po swojemu i dla mnie, i dla słuchaczy, że to wszystko też jest potrzebne. Ale proszę Was o takie wsparcie, ja też o Was pamiętam. No i tyle. A teraz przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z Wami, niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże, cześć. Do zobaczenia jutro.